To all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
Cześć, siemanko, jestem Lego Pirat i obok mnie dzisiaj jest.
Leszczu, witam was.
I dzisiaj nagramy sobie grę pod tytułem
Bardzo zorganizowany złodziej. Miejmy nadzieję, że ten nasz Lego Pirat rabował różne statki i wie, jak kraść domy.
Złodziej? Złodziej? No dobra, zobaczymy. No to zaczynamy, nie? Jedziemy z koksem.
mister Lego Pirat. No. Uwaga, tylko musimy uważać na zielonego gluta, nie? <clears throat> Chociaż, ej, może mi...
Tak, dobrze. No to zaczynamy.
No, ale ten, kto ma tą grę, chyba mi nie uwierzy, chyba że spotkał się z takim zjawiskiem, że jak ja w to grałem, to mi raz kangur wyleciał w rękawicach normalnie i był i ten zielony nob, i kangur. I to było dziwne. I ty chyba też to widziałeś, nie?
Tak, tak, ja to potwierdzam.
To było hardkorowe.
Ogólnie grę pobrałem od Blowa. Nie wiem, może, może wrzucę
Link.
yy, właśnie link w opisie. O, już mamy pierwszy itemek, no nice.
Aha, bo gumka do włosów jest bardzo cenna, ja zapomniałem.
No właśnie. O, klucz, o nice!
Jaki żal!
Od razu klucz, to jest dobre. Jak jest klucz, to jest, jest dobrze, jest, mamy szczęście jakieś.
Może byś jeszcze patrzył, co tam jest.
O, mamy T V, okej.
No i fajnie, jeszcze zegar weź, nie?
A tu statua?
Statua?
Nie, statua nie mamy.
Nie. Dobra, patrz. Ej, otwórz tą listę, chcę zobaczyć też tą listę trochę.
Co mamy? Lap, laptop mamy.
Wiesz...
Hate, hate phone. Co to jest hate phone?
Headphones? Są chyba słuchawki.
A no chyba tak, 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 tak.
Aż kurde.
Mamy coś tutaj z kuchni, nic chyba, nie?
Mamy hajs.
No tak. Ja.
Ale weź. Nob. Nie ten hajs.
Mamy coś z lodówki? O.
Nie o ten hajs, nie, ten fajny.
A też można właśnie tutaj jest. Ogólnie oglądnijcie sobie ten odcinek. Fajny, fajny, ogólnie fajna gra. Jeszcze potwierdzę.
Ogólnie straszna, straszna gra.
Jak wróci koleś.
Jak się, jak się gra o północy i taki zielony ryj nas goni, to...
Tak właśnie. My to na razie nagrywamy w dzień, ale dobra, światło.
Światełko w tunelu wyłączamy, żeby było źle.
Zamknę.
Dobra, zobacz, czy tam masz coś w piwnicy jego, tam takiej śmiesznej.
Patrzcie. Tak.
Aha, i pokaż naszym widzom, gdzie może, gdzie, tym oczywiście, co w niego grają, gdzie może być hajs, bo oni mogą też czasami nie wiedzieć.
No to właśnie pokazuję.
Otóż tu też jest, są aż trzy staki moneju.
Jest taki.
Mamony.
To jest taki mamony, bo co?
O!
O żalu!
Mamy. Pięknie. Zobaczymy, nic nie ma. Okej.
Szkoda, że kluczyka tu nie ma. Idziemy.
Okej, mamy laptop.
Laptop!
Easy.
Surprise! Ty, ej, weź, bo jak nam to tak szybko pójdzie, to jeszcze jeden ten będziemy nagrywać, nie?
No tak, jeszcze no.
I to będziemy jeszcze jeden nagrywać. Ej, to rzuć mu tam pod to banany, niech się przewali.
Dobra, tak. O, już słyszymy właśnie dzwony.
Dong.
Właśnie słyszymy dzwon, który jest bardzo zły dla nas.
Ding. Dong. Ding. Nie no, na pewno sobie będzie kangur chyba, nie? Ej, ty masz kluczyk.
Wiem.
Guitar.
Gitara tu jest. Nieraz leży na łóżku tutaj, więc...
Nie potrzebuję. A nieraz jest na dole i to jest smutne.
Nie mam. A no może być też na dole właśnie.
Bo zawsze znajduję diamond ringa, a jak go potrzebuję, to go nie ma.
Tu jest jeszcze hajs, proszę.
No weź, wziął sobie gumeczkę do włosów, czy tam nie wiem co to jest, a... A tego z diamondem to nie bierze. No ja nie wiem. Ja nie rozumiem tego co robię. I co, ile nam jeszcze zostało tych itemków?
O, mamy słuchawki.
No.
O, jeszcze komputer.
U ja ciebie, ile tu?
No i został nam Jewelry Box. Co to jest Jewelry?
Jewelry box? To jest ta, pudełko na biżuterię.
Mamy kod. jeden cztery dziewięć cztery.
Myślałem, że jeden cztery cztery. Nie, jeden cztery dziewięć cztery, dobrze. Myślałem, że jeden cztery cztery cztery, ale jeden cztery dziewięć cztery, jeden cztery dziewięć cztery. jeden cztery dziewięć cztery chyba. No.
Gdzie ona? jeden cztery dziewięć cztery.
Weszło ci do dziewięć, osiem.
Okej. O, no open, open. I mamy sztabkę złota. Nice. I dużo szmalu.
Hurra!
I mamy Jewelry Box.
Szmalu.
I idziemy do wyjścia i wygrywamy grę.
Hurra!
Chyba że pokażę wam tego gluta, co? Mamy wszystkie itemki.
No pokaż. A może to będzie ten?
Jedziesz.
O, to czekaj, to klapnij sobie. Nie, nie, tu, nie, tu, na dół, na dół leć. Na dół leć. Ja wiem, skąd go fajnie obserwować, tylko wy, wyłącz latarkę.
Co zrobię?
Na pewno nie stąd.
Skąd?
No to stąd też może. A może to być kangur? Coś nie, bo przed północą zawsze jest kangur, nie? A może tak by się wychylił bardziej.
Jestem wychylony.
O, mniej więcej, tak żebyś szlamkę widział.
Okej. Okay.
Zawsze jak ja jestem, to jest ugly.
Widzicie? Jest.
Widzicie?
Widział mnie, widział mnie. Uciekamy do wyjścia.
Czekaj!
Uciekamy i wygrywamy grę.
No i wygrywamy grę.
Jest. Wygraliśmy grę.
Hurra!
Piona leszczu.
Dobra, gra.
Brawo. No to chyba drugą rundkę jedziemy.
Jadę oczywiście. No pewnie.
I potem zrobimy cięcie i chyba nagramy jeszcze jedną grę.
Master! Ten. Ale czemu to jest twój rekordowy czas?
No to... Nie wiem, bo dawno nie grałem.
Aha.
Gra, nie grałem teraz dwa dni w tą grę.
Dobra, dawaj jeszcze raz. Co ja wiem.
Bicycle, bicycle.
A to li, luz. Golden.
Chociaż...
Painting. Ej, zaraz jakiś obraz będzie.
Okej.
A gitarę masz?
Gitara, gitara. O, jest gitara.
No, właśnie mówiłem, gitara może być na dole.
Tu będzie właśnie też gitara nieraz w tym miejscu, więc ogarniacie to.
Pika, pika, pika. O, teraz ona chyba tak szybko nie pójdzie.
Właśnie trochę trudnej itemki już.
No i fajnie, bo może kangurek jeszcze przyjedzie.
Ej, tak.
Dobra, leć po tego rowera.
Zaraz, spokojnie, leszczu. Jest czas na razie. O, szmal, zauważyliście. Nic tu, nic tu po nas. O, chyba to mamy tutaj. Też nie mamy? Też nie mam? O.
Ale żal, jaka bieda.
Mamy leciałem. Hajs.
No mona.
O, telefon. O, o gumka.
I zobacz.
O nie.
I na górze jeszcze do kibla zobaczyć.
Czekaj, bo bajsalki, bo klucz.
Klucz. Do klopa jeszcze.
Ogólnie już wiecie, gdzie, jest, gdzie są wszystkie te.
I ty chyba rowera nie wziąłeś.
Wziąłem.
Ciekawe, jak on się z tym zabierze.
Wiecie, gdzie jest cała kasa, więc już drugi raz nie będę pokazywał.
Jak się nie cała.
Dobra, mamy obraz.
Ja, ja tak bardzo jest łatwo, jak jest. Jak musicie wziąć laptop, koło tego laptopa jest kluczyk i jeszcze y, musisz, musicie zawinąć obraz i ten portret tej damy, nie?
Myślałem, że tu będzie radio, no.
To już macie cztery w jednym pokoju. To jest easy. Easy.
Ogólnie musimy znaleźć
Co musimy wziąć?
radio.
Digital kamera.
To będzie tutaj w tym pokoju.
Dobrze.
O, stamp album mamy.
Tu będzie chyba digital kamera.
Mamy stamp album.
A może na górę. No nie ma.
Nic nie ma. Jeszcze kasę trzeba zarobić. O kurde, już się zegar włącza?
Chodź.
Nie, to jest źle. To jest radio, pięknie.
Nice, hi.
Kod. osiem, jeden, dziewięć, trzy.
osiem jeden dziewięć osiem lol. osiem jeden dziewięć trzy.
osiem, jeden. Okej, mamy, mamy gold bar, to już na pewno mamy gold bar.
Na pewno to mamy mamony.
Może coś będzie? Tak, tak myślałem.
No i mamy oczywiście też digital kamera.
No właśnie.
Wszystko?
Tak, wszystko już mamy. Druga rundka, piękna.
No to... No zostań tu trochę, bo no... No bo tak to wiesz, bo to będzie nudy. Ty wszystko zbierasz, a koleś nawet nie ma czasu, żeby cię pogonić. Pokaż jeszcze widzom, jak uciekasz przez... Tak robisz kółeczka przez te pokoje.
No i dlaczego?
Ale na dole. No pokaż widzom, jak robisz te kółeczka na pokoje.
O, widzicie, tak uciekam przed gościem. I on, i on mnie tutaj jeszcze dorywa. Nie, ja chyba już uciekam. Biorę telewizor i go rzucę. Albo zegar. U, nie, telewizor lepszy. Albo konsola, co? Konsola?
A, żeś się ustawił. A on jeszcze nie przyjechał, serio? Dobra, to dawaj, w trzeciej rundzie jeszcze najwyżej ten.
No to widzimy się po krótkim cięciu i wracamy do trzeciej rundy. Jesteśmy już po krótkim cięciu. Zaczynamy już trzecią rundę.
A to cięcie było krótsze niż mogliście sobie wyobrazić. Co?
Dobra, bierzemy obraz. Oj, nie możemy.
A ty byś chciał takiego krzywego ryjca obraz brać? Który nie ma twarzy?
Ej, klucz.
No żalej, no znowu. No nie zbieraj tak szybko wszystkiego, no.
O, T V.
Pokaż ludziom, jak ty uciekasz przed tym zielonym.
Dlaczego?
No bo nudy będą.
O, blender. <laughs> No i mikrofalówka.
No bo nudy będą. Ja ciebie, serio.
O. No nie mogę. No dobra.
Dobra.
Mam one. O, właśnie system.
No dobra, weź, zostań tu trochę, no.
Poczekaj. Zbieramy się trochę itemków. E, tu będzie kasa, tak. Tu są, on ma ogólnie płatki, nie wiem dlaczego nie płatki, taki stary.
<laughs> A ty byś nie jadł?
Płatki, stary taki.
No. Płatki działają dobrze na mózg, zrobiłbym, to by ci się przydało.
Właśnie.
Każdemu staremu by się przydały płatki. Rzuć go młotkiem albo łomem.
Kurczę, no nie mogę znaleźć teraz żadnego itemka.
Jest! Dobry zwiastun.
Laptop też nie. O, fuck, jedzie właśnie kangur.
Znaczy nie wiesz, czy kangur, nie?
Na pewno, bo nie było dzwona.
No co z tego? Zobaczymy, czy kangurek, nie? Ale przyczep... Przyczep się na niego zaraz.
Nie mam momentu, najpierw wyciągnę kartę i kasę.
trzy siedem siedem trzy, nie zapamiętasz?
Nie.
Aha. Tak cicho. Dobrze, że wyłączyłeś tam. No, no przyczep się.
Przepraszam was na chwilę zamknąć, żeby jak mnie znajdzie, to będzie tylko. Jest szkoda.
No, właśnie nie będzie lipy, bo już dwie rundy wygrałem, jak się nie kapi.
Dopiero dzwon jest.
Może i kangurek, może być lampą.
Co mamy?
Stumble i Payton.
Pejtmin, kurde, zapomniałem powiedzieć. Ten problem.
Ale nob. Tylko uważaj na ten klucz.
Nie ma nikogo.
A zielony.
Fuck, idzie zielony. Czemu zielony? Fuck.
Widział cię, widział cię, widział cię.
Wiem, o fuck, no to jest po mnie na razie.
Przecież człowieku masz trzy uderzenia. Limit. Może byś teraz się wyescape'ował albo...
Cześć na razie.
Albo nie, ej leć.
Ucieknę mu, ucieknę mu.
Nie, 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 leć do tych. No właśnie. Pęci mogę zawinąć. Zaraz tu będzie leciał, nie?
Szedł już? Szedł. Piota.
Cię goni. Czego tam on jest?
Może zamknę się na razie chwilę. O, dostałem dwa uderzenia, czy jedno?
Nie wiem. Nie, nie wiem. Śpisz.
Ryzykujemy.
Śpisz w szafie.
Ryzykujemy.
Na co będzie tam stał?
Tu jest na pewno stęp album, ja to czuję. Wiem, on tu zawsze jest ten stęp album, ale, ale zielony? No tak szybko ten przyjechał, dostaw.
A może zostawił włączone żelazko?
Stęp album. Mamy obraz!
Coś...
Fuck, mamy wszystko. Tylko uciekać.
Fuck, mamy wszystko. Poszedł. O, to w dupę masz.
Fuck, znalazł nas.
Już masz lipę, już masz lipę.
Ale dobrze, uciekniemy, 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 uciekniemy.
Uciekaj.
Jest! Piona jeszcze.
A, a, co, a co by było, gdybyś teraz nie mógł uciec?
Trzecia runda wygrana. To bym miał lipę.
To byś leciał ze drugiej do tej i byś piwnicą leciał.
To teraz zrobimy chwilowe cięcie i widzimy się w innej gierce. A nie powiem wam, jaki to będzie niespodzianka. To widzimy się w krótkim cięciu. Jesteśmy po krótkim cięciu i właśnie, to jest Sumotori Dreams. Tak, to jest zarąbiaszcza gra. Ogólnie... Dlaczego tu jest to? Bo tu nie chciałem, przepraszam was za to. Widzicie, co ja tutaj mam, czy w co ja gram ogólnie. I...
Myślisz, że dadzą ci mniej lajków, jak będziesz grał w Lola?
Okej, dobra, zrobiłem już. Ogólnie bardzo podoba mi się to Sumotori Dreams. Więc... Jakaś losowa arena, mamy losową arenę, więc... Dwóch versus, jeden versus dwóch? Czy jeden versus trzech?
A może ja i ty za chwilę, co?
Za chwilę.
Na, najpierw pokaż ludziom w ogóle, co to jest. Ej!
To jest taka zarąbista gra. To jest podstawowa mapka, więc spokojnie.
No.
Ja tu...
Sumosy! Ła!
I wygranie drugie miejsce, no niestety.
Ale żeś to zlał.
Ale dobrze, nawalam się dalej.
Żeś to zlawił.
No, ble, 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 tak widzisz, to nie wiem.
Nie wigo. Patrz, co oni robią. Ej, no co on ci robi?
Zostawiaj mi haka, no jaki gnój!
A ten białas to... Hardkorowy białas.
No jaki koksu? Co on cały czas leży?
What the fuck?
Jo, jeszcze do salto! Nie, nice salto.
Kto nie widział, niech przewinie.
Zobacz znowu!
Mulut. Ja ciebie.
Jaka beka, masakra.
Ej, a ten... Ej, czemu on idzie do tyłu, ten białas? What the? Co on robi?
Dlatego ta gra jest zarąbiaszcza. To jest taka masakra.
Nie?
Aaa!
Prawda, Lego Pirat?
Tak, właśnie, zaraz on jest ze mną. Ja versus on.
Nie, gramy tak, żeby czterech było nas. Ja i ty. I pokażemy im tą mapę tą huśtawką.
Tak nie mogę, no. No dobra, no to.
Dawaj na tą huśtawkę. Ale kwadraty. Dawaj na huśtawkę.
Nie wiem, dlaczego jest tylko pięć map. Które to była?
Chyba tak. Up on the stage. No, up on the stage to chyba, nie wiem.
No dwóch. Ja jestem teaming. O. A dobra, na ten, na ten.
To ja też może być.
Ja jestem niebieskim. A, on mnie goni, mnie szmacia!
Dlaczego te debile są za nami? I ogólnie drugie miejsce zająłem. Jest, byłem białym.
Ja trzecie jestem szmacia.
Ja byłem białym, dobrze.
Ja jestem niebieskim i...
Ale gramy, gramy dalej czy nie?
Jest! No, ja jestem niebieskim i steram od teamu.
Gramy dalej czy gramy od nowa?
Gramy do... Albo nie, ej, szukajmy tej mapy.
Dobrze, chwilowo poszukamy mapy. No.
To może cięcia, jak znajdziemy tą mapę, czy...
Nie, nie, żadne cięcie.
No dobra, nie. To będzie chwila. Go to do coś tam, coś tam. O, to też możemy zagrać.
To też jest bajerancka mapa.
To może ja spadnę pierwszy? A, goni mnie! O, fuck, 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 fuck.
Aj, trzecie miejsce, nie, nie.
To ja cię popchnąłem. Uhuhuhu, ej, no weź, a ten gnój leci na mnie.
Na mnie przypiął mnie.
Ej, nie.
Co ja zrobiłem?
Murzynie. Zostawiłem cię.
Gdzieś mnie popchnął w no.
Murzynie, zostawiłem cię dla, dla Kena. I teraz się, teraz cię bije. No, gdzie ty jesteś? A tam jesteś. Ej, chodź, tam ich zba zbawimy, zbawimy.
No bo to spadnę!
Spadł!
Jest! Jednego mamy z głowy.
Pięknie i... Z głowy. Dobra. Je jedziemy teraz na drugiego. Ja się śmieję z was. Nie! Nie! Fuck! Fuck nie! No ludzie święci! Nie! Nie, nie sumo. Ej, idzie do ciebie. Co teraz zrobiłem? O, żebym cię kopnął. <laughs> Jak żal. Dobra.
Co ja zrobiłem?
Nie wiem, ale dawajcie jeszcze raz. Lećmy! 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 I patrzcie teraz, co ja zrobię. Ej, no weź!
Co ty zrobisz, zaraz spadniesz.
Gdzie on? Ej, nie, nie, o, w tą stronę samo. Nie! Nobie, nobie, no, no, no co to było, nobie? No obracał się w dobrą stronę, żeby stać, a teraz dupa. Dobra, zwal go. Zwal murzyna. I on leci za mną, czy mi się wydaje. A może enter też? O, się złapę.
Nie, nie mam entera. Ty, ma, ty masz entera.
Znaczy ten, to twoje. Płota. Ej, no on ci...
To jest zarąbista gra.
<clears throat> Gdzie ty mu patrzysz?
To jest, dla, dlatego to jest bardzo fajna gra. Bo ogólnie...
I teraz tak w plery mu. Jedź. Musisz szybciej wstawać, żeby mu tak w plery ciachać go. Znaczy jak nie w tą stronę lecisz. Ładnie. No i...
Fuck, ale szybciej wstanę.
Już go nie ma. Nie ma cię, murzynie! Murzyn! Nie! Murzyn! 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 Murzyn!
Padnie! Jest! Wygrałem! Jest! Dobrze!
Ostaw to. Szukamy ogólnie dalej ma.
Ej, no weź mnie spadnąć.
Wygra wygrałem oczywiście, bo jestem najlepszy mistrz.
Prezentuję wszystkie mapy, nie?
No możemy, to pokazywaliśmy nam wam w pierwszej bitwie.
No.
Gdzie partie...
Kitchen Party nawet.
Ostatni to będzie, to będzie ostatnia.
Kitchen Party jest fajne. To chyba to będzie, nie? Dwóch players i dwóch komputer.
Dobrze, no to jedź. Tak, to jest ta mapa, to jest ta.
O! Zarob... Ej, zostań tam, stój tam. Nob. <laughs> Ała!
O, jaki fart!
Ej, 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 on trzyma na, na mnie nogę.
Drugie miejsce znowu. Nie, nie, nie.
Ej, ej, patrz, ja, patrz, jaki murzyn.
I się tam bić.
No co wy się tam bijcie? Ej, co zrobisz? What that?
<laughs> Widzieliście to trzecie salto w ciągu.
Tak trzeba umieć. Idę do ciebie, ja chcę ich tam zwabić. Oni niech się tam biją. Fuck, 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 fuck.
Patrz, no i się wyśmiałem.
O nie, no bez jaj. Czy ty się ze mnie naśmia?
Ej, syna! Coś nie chciał go rozwalił.
<laughs> No chciałem cię tak zrzucić. Nie, nie, nie.
Dobrze, spadaj, spadaj.
Nie, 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 nie.
Stanę szybciej. Ale... Aaa, nie, nie, nie!
Jej! Jest! Spadnął! Spadnął! I tak się odskakuje i doskakuje do szmaciarza. Dobra. Ja chcę wstać. Yes! <laughs> Co oni tam robią?
Nie, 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 ja się nie zgadzam, tak nie.
What the? A, ginisz tutaj. Czekajcie, tylko wstanę, a im zrobię tam rozwałkę może. Będę miał ochotę. <laughs> Śmieję się z was, bo, bo jeden siedzi na drugim i zrobi z... What? Ej, no żal. A sobie tylko skaczą, oni się, oni normalnie takie, takie zapasy, zapasy, zapasy w błocie robią.
Ja się tu nie zgadzam z...
Co ty robisz? Ej, no on mnie przeszkadza. Ej, no weź się, nie mów. Debil. Patrz, patrz, patrz.
Nie wolno używać takich słów na nagraniach.
Idzie do mnie. Szmaciarz idzie do mnie.
I się zrzuci.
A tak patrz. Ej, Murzyn się ze mnie śmieje. Nie zasługujesz na to, żeby się ze mnie śmiać. Nie zasługujesz na to, żeby się ze mnie śmiać. Ej, no co to? To jest normalnie, to jest mowa przeciwko mnie.
Oni cię fokusują.
Tak.
Aha, i napiszcie mi w komentarzach, czy mam nagrać serię z Lola.
Możliwe.
Napiszcie mi w komentarzach.
No, a potem będziesz czytał komentarze i tak, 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 ale o co come on, nie? No come on, wstawaj. Wstawaj, Murzynie w, w białym kitlu. No chodź, no, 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 dawaj, no. No chodź. No chodź tu, deklu. Nobie. Idę do was. Idzie do was pijany, pijany... Debil. Debil! Nob.
I wygrałem! Jest!
A ja jestem drugi, czemu ja zawsze muszę być za tobą?
Jesteś słaby.
Co ten murzyn robi? Ale na placka to zrobi. I jeszcze fikołka zrobi! A się wywalę. Jak zawsze. I patrzcie teraz. Ej, ten murzyn normalnie co on robi? Ten murzyn, ten murzyn, ten zasrany.
Ja fokusuję zielonego, Leszczu fokus zielony.
Ale co ma czas? I za chwilę chyba będziemy kończyć ten odcinek, nie?
Tak właśnie.
What the... What the...
To wiecie co? My się z wami chyba będziemy żegnać powoli.
I napiszę, czy mamy kontynuować Sumotori Dreams i czy mamy serię z Lola nagrać, czy po prostu dalej Minecrafta, no. To napisz.
Ja z Lolem bez Leszcza.
Nie! Właśnie ja będę grał z Lolem serię.
No, on będzie ze mną grał, ale wiecie, nie obok mnie, tylko ze mną ogólnie będzie grał.
W, sen w sensie, że on będzie A D carry, ja będę supportem. Jeśli, jeśli wiecie, co to znaczy, nie?
Na przykład. Albo ja mid. LeBlanca może.
Ale oni może nie wiedzą, co to znaczy. To ja pójdę dżungli będę.
E, dobrze, no to...
No to my się z wami żegnamy, nie?
Tylko komentujcie i łapkujcie, bo dla mnie więcej nic nie trzeba. To komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie ten mój kanał. Ja się z wami żegnam, Leszczu pożegnaj się ładnie.
No, nara i w ogóle. I dajcie łapkę za to, że yy, za to, że Szymon spada, ja nie.
No to siemanko!